Hejka, z tej strony Kondyss. Dzisiaj tak już bardziej poradnikowo. Wczorajszy film był odnośnie tutaj takich szybkich moich przemyśleń, podsumowań. I już oczywiście dostałem komentarze, że powiedziałem za mało. Tak, będę robić konkretne filmy do konkretnych rzeczy, bo tego jest dużo. Mogą tutaj ludzie hejtować, obrażać, ale tego jest dużo. I ja wam wolę to wytłumaczyć na spokojnie, powoli, żeby tutaj nie było niedomówień. I dzisiaj właśnie zajmiemy się sezonem krwi, motywem sezonowym, nową zawartością, nowymi rzeczami, ponieważ jest trochę rzeczy, głównie tutaj nomenklatury, którą trzeba sobie po prostu przyswoić, więc spokojnie, ten film jest właśnie do tego. Zaczynając od tego, że motyw sezonowy będzie dość podobnie działał jak w sezonie pierwszym, jeśli chodzi o misje sezonowe. Jeśli na przykład nie graliście sezonu pierwszego w Diablo 4, to już tutaj śpieszę z przypomnieniem tego, jak to działa. Mamy na sam początek poznanie nowego NPC-ka. W tym przypadku dowiemy się, że zarządca Oren, przywódca miasteczka nękanego przez spragnione krwi stwory, potrzebuje naszej pomocy. Bla bla bla, poznajemy łowczynię wampirów, ona tutaj odkrywa razem z nami specjalny spisek, fabuła. Na drugi plan, ktoś jak będzie sobie chciał, to spokojnie przejść, sobie spokojnie przejdzie, ale tutaj idziemy od razu do mięcha, bo tego jest dość sporo. W sezonie drugim pojawi się specjalna nowa mechanika gry, która się nazywa Krwawe Żniwa. Erys, ta tutaj łowczyni wampirów, pokaże nam, jak zdobywać plugawą krew, która będzie nas wzmacniać. Krwawe Żniwa można trochę porównać do piekielnych przepływów. Będzie to nowa mechanika, nowy sposób na granie, grindowanie, zdobywanie itemów. Wygląda to właśnie nawet jak lepszy piekielny przepływ. Mamy tutaj oprócz zwykłego zabijania stworów, zdobywania z nich przedmiotów, specjalną taką, można powiedzieć, tablicę zleceń. Zdobywając właśnie ilość tej krwi, możemy właśnie odbierać kolejne nagrody. Ta krew służy nam właśnie do ulepszania naszego paktu z wampirami. No i oczywiście porównując to do piekielnych przepływów, będziemy mieć takie specjalne krwawe przynęty, które zdobywamy. Możemy używać krwawych kluczy, które otwierają jakieś magiczne skrzynki. Nie mamy dokładnie tutaj pokazanego tego w gameplayu, jak to będzie wyglądało. Będzie to po prostu kolejne miejsce. Jeśli nam się znudzi bieganie pod ziemi koszmarów, to możemy sobie tutaj biegać. Jest to dostępne od razu też, nie będziemy musieli wbijać dopiero na koszmar, żeby to odblokować, tylko od razu już na poziomie pierwszym, drugim świata będzie to odblokowane. Możliwe, że będzie to też fajny sposób na ekspienie na sezonie drugim, ale to mogę już tylko zgadywać. Najważniejsze jest to, żeby zapamiętać, że w tym miejscu najlepiej zdobywa się wszystkie materiały i rzeczy związane z sezonem. I to wszystko, do czego przejdziemy sobie zaraz, czyli właśnie pakt, nowa zakładka w ekwipunku i według mnie najważniejsza rzecz na przyszły sezon. No bo tutaj właśnie zdobywamy te wampiryczne moce, zdobywamy tutaj ten progres postaci, który będzie się różnił od tego, co mamy na non-sezonie, na sezonie pierwszym. I idąc po kolei, tak jeszcze tutaj fabularnie, Erys nauczy nas właśnie, jak wydobywać tą plugawą krew. Po angielsku to się właśnie nazywa Potent Blood, tutaj, tam jak to będzie dokładnie przetłumaczone, to na obecną chwilę jeszcze nie wiemy. Ale używając właśnie tę krew możemy sobie wzmacniać tutaj ilość mocy, nasze moce. Tutaj aż tak dokładnie też to nie było wyjaśnione, więc przepraszam was, ale po prostu tego tutaj jeszcze sprecyzowanego dokładnie nie ma. Jak zdobywamy te wampiryczne moce?
jak je ulepszamy. Wiemy tylko, że możemy używać tego Potent Blooda, aby sobie może właśnie w ten sposób pozyskiwać, w ten sposób je wzmacniać. Wszystko rozchodzi się o tę krew, którą zdobywamy, tak jak mówiłem, na przykład na tych krwawych żniwach. I tak jak widzicie tutaj mamy na przykład metamorfozę. Jest to specjalna moc, która powoduje, że jeśli używamy odskoku, to zmieniamy się w chmurę nietoperzy i nakładamy na wrogów tutaj wampiryczną klątwę. I powoli wam wytłumaczę, co tutaj w ogóle widzimy na ekranie, bo tutaj ktoś może zdziwić, mamy jakieś tutaj kolorki, jakieś numerki, tutaj ilość odblokowanych i tak dalej. A więc po kolei. Mamy 22 moce. Wszystkie te już są nam znane. Zostawię wam link w opisie, jeśli chcecie sobie wszystkie przeczytać. Na obecną chwilę nie czuję, że jest sens, żebym tutaj wam je wszystkie czytał. Oczywiście, jeśli będę robił jakieś buildy na sezon drugi, to będę je tam umieszczał i będę o nich informował, co możemy sobie w których miejscach umieszczać, co będzie dla naszej postaci najlepsze, ale na obecną chwilę nie ma tutaj sensu, żebym po prostu wam siedział i czytał jak lektor. Wracając do sedna. Mamy na każdej mocy koszt. W zależności od tego, co nasze przedmioty mają, tutaj widzimy, każdy pancerz w przyszłym sezonie będzie posiadał tutaj ilość paktu. Ciężko to tutaj specjalnie jakoś dobrze przetłumaczyć. Jeśli ktoś wie, jak działa na przykład mana w Hearthstone'ie, mana w Magice, w karciankach, to mniej więcej tutaj jest to po prostu zasób. Na przykład mój hełm ma dwie te moce pierwsze i jedną czaszkę. Te nazwy już są znane, więc nawet tutaj szybko przejadę, je znajdę. Mamy zajadłość, boskość i wieczność. Czyli właśnie na przykładzie mamy na tych rękawicach 3 na 5 paktu maksymalnie, mamy 1 zajadłości, 1 boskości i 1 wieczności. I tutaj na przykład, aby założyć metamorfozę do naszego sangwinicznego kółka, ta nazwa jest okropna, mam nadzieję, że po polsku to jakoś lepiej przetłumaczą niż takie bezpośrednie moje tłumaczenie. Potrzebujemy właśnie 2 zajadłości, 2 boskości i 2 wieczności. Tak jak wiemy, maksymalnie możemy mieć 5 na jednym itemie, czyli na przykład jakbym miał hełm, który ma 2 zajadłości, 2 boskości, 1 wieczności, to potrzebuję na przykład zbroję, która ma 1 wieczności i wtedy mam wystarczającą ilość zasobu, tego paktu, aby umieścić tą metamorfozę. Będziemy dążyć do tego, aby nasze itemy miały tutaj odpowiednią ilość tych paktów, aby sobie dać takie, jakie my chcemy. I tutaj też od razu może wejść przerażenie, czyli co? Jak w sezonie pierwszym musimy wydropić item z odpowiednim gniazdem, żeby tam wsadzić serce, bo inaczej jesteśmy zgubieni. Nie. I tutaj jest ten zalążek craftingu, o którym mówiłem. I jest to coś, co no nie jest jakimś nie wiadomo jakim przełomem, ale jest to dokładnie to, co potrzebujemy w tej grze i to jest potężny po prostu skok. To nawet nie jest krok w dobrą stronę, to jest skok w dobrą stronę, ponieważ mamy zużywalne przedmioty, które używamy na naszych itemach. Możemy porównać na przykład to do receptur w kostce w Diablo 2, craftingu w Torchlight Infinite, czy tutaj orbów w PoE. Jest to zalążek tego, I do tej mechaniki sezonowej to bardzo fajnie działa. Wracając do tego przykładu, mój hełm ma obecnie dwa zaciekłości, zajadłości to się nazywa, zaciekłość była teraz, i jeden wieczności, to mogę użyć specjalnych materiałów rzemieślniczych, które zdobywam na przykład na tych krwawych żniwach, o których mówiłem wcześniej, aby tutaj sobie ulepszyć te. Jeśli na przykład wydropiłem hełm, w którym mam 3 zajadłości, a ja potrzebuję 3 wieczności, to też nie ma problemu. Muszę po prostu zdobyć specjalny tutaj wybielacz, czy jak to się będzie nazywało po polsku, gdzie mogę usunąć te manę, te właśnie zasoby, no i dodać sobie te, które chcę za pomocą tych materiałów. I one, bardzo ważna sprawa, te materiały są tradowalne. Możemy nimi tradować, możemy nimi handlować. Więc granie w grupie na pewno w sezonie drugim będzie o wiele ciekawsze niż było w sezonie pierwszym. I tutaj odnośnie samego sezonu, chociaż też tutaj ciężko to mówić, że to jest tylko w tym sezonie, to mamy właśnie jeszcze Lorda Zira. Tak jak mieliśmy Varshana w sezonie pierwszym, mamy specjalnego endgame'owego bossa. Nie będzie on uber bossem, będzie on takim zwykłym bossem, do którego możemy wejść i pokonać go w ramach tego sezonowego questline'u, tego zestawu zadań sezonowych. Możemy go wtedy spokojnie zabić nawet na poziomie pierwszym czy drugim świata. Nie ma go na poziomie trzecim, nie ma go na koszmarze, to jest ciekawa sprawa, tak jak były z Varshanem, ale będziemy go mieć też na poziomie udręki czwartej, gdzie możemy wyfarmić z niego wejściówki z eventów legionowych i z bossów świata. Co ciekawe, nie można zdobywać wejściówki na niego z tych specjalnych krwawych żniw, więc to mnie ciekawi. Ale o tyle śmiesznie, tak jak widzieliśmy na tej tablicy ogłoszeń z krwawych żniw, możemy nawet zdobywać itemy, które wypadają z samego Zira w tym miejscu. Będzie to jakoś tak ze sobą śmiesznie połączone. Widzimy też, że możemy tutaj dostawać też te pieczęcie, te właśnie wampiryczne moce, więc coś tutaj będzie z tym powiązane. Na pewno kiedy będę o tym wiedział więcej, pewnie już właśnie na start sezonu, tak jak film tutaj z farmieniem Golibroda, z farmieniem Varshana, dość ładnie się udał. Dziękuję wam właśnie za tak wysokie wyświetlenia. To na pewno zrobię coś w tym stylu też odnośnie sezonu drugiego. Na pewno będą informacje, jak najlepiej farmić wejściówki na bossy, będą rzeczy tutaj związane z farmą Uberduriela, z farmą właśnie konkretnych bossów, tylko no to już trzeba przetestować w grze, nie mamy obecnie do tego informacji. Ale to, do czego mamy informacje, będę wam dawał znać. I tutaj, jeśli chodzi o sam motyw sezonu, o samą zawartość, takie można powiedzieć rzeczy, które musimy wiedzieć na początek, to byłoby wszystko, więc dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że tutaj zbyt się nie pośpieszyłem z tym wszystkim. Jest trochę tych rzeczy, właśnie te pakty i tak dalej, usuwanie, dodawanie do itemów. Nie jest to nie wiadomo co, ale jest to tutaj dość fajna sprawa, którą potrzebowaliśmy w grze. Więcej farmienia, więcej rzeczy, które chcemy zrobić. No i tutaj musimy czekać na przyszły tydzień, 10 października będą informacje odnośnie balansu klas, co mnie najbardziej ciekawi. I mniej więcej po tej dacie już będę wymyślał buildy na nowy sezon, więc wtedy też pamiętajcie, aby zaglądać czy to na Twitcha, czy to na YouTube'a i będą już się pojawiały też buildziki na sezon drugi. Kolejny film najpewniej odnośnie tutaj też zawartości tego patcha, zawartości zmian. Dużo rzeczy weszło do dungeonów, dużo rzeczy weszło do samego dropu itemów, więc o tym też będę rozmawiał, tylko tak jak mówię, w kolejnych filmach. Wszystko tutaj wam spokojnie opowiem, Ale nie chcę tak was tutaj monologiem dwugodzinnym załadować, bo wtedy równie dobrze moglibyście po prostu obejrzeć sobie ten developer update i to byłoby to samo. <laughs> Ja tutaj chcę wam dać konkretne informacje w fajny sposób, ale tutaj no to jest ten smaczek oglądania. Jeśli lubicie mój kanał, no to też myślę, że lubicie formę, w jakiej to przedstawiam, takiej też bardziej luźnej. Ale no, bo tak przedłużam z innej beczki. Pamiętajcie o streamach, widzimy się na Twitchu, na YouTubie, na Instagramie. Trochę będę chyba chciał rozruszać Instagram, to też tam zobaczymy. Ale no, trzymajcie się, hej, papa, bye, hej.